Jagnę wiedli drużbowie, szła bujno, uśmiechnięta przez łzy. Wesele Boryny z chłopów Reymonta znają wszyscy, choćby ze słyszenia. Aby przybliżyć charakter wiejskich wesel z początku ubiegłego stulecia, w Lipcach Reymontowskich, które były inspiracją do napisania nagrodzonej Noblem powieści, zorganizowano wyjątkowo weselną ucztę. Aleksander Ziemiańczyk.
Jagna, która w 2014 roku zasiadła obok swego męża Boryny, nie tak jak jej literacki odpowiednik była wesoła i uśmiechnięta, bo na tym weselu nie było miejsca na smutek. W postać Boryny kolejny raz wcielił się pan Jerzy Margrabia.
Jestem szczęśliwy, że mogę grać rolę Boryny od 17 lat i mieć przy sobie piękne i mądre Jagny, ale żeby to osiągnąć, trzeba mieć odpowiedni wiek i odpowiedni wygląd.
Dla mnie to jest podtrzymywanie tradycji, gdyż jestem z tego regionu, z Lipec Reymontowskich.
W tym roku oprócz łowickich weselników bawili się na nim goście z ziemi kurpiowskiej i mazowieckiej.
Mają inne stroje, śpiewają inną gwarą, są dynamiczni. W pewnych momentach może nawet bardziej dynamiczni jak nasz zespół.
Inscenizację przygotowała gmina Lipce Reymontowskie w ramach projektu Lipce Reymontowskie ponadregionalnym produktem turystycznym. Gmina chce promować turystykę w oparciu o historię Lipiec opisywaną niegdyś przez Władysława Reymonta.